Cześć!
Cześć!
Hejka, przepraszam za małe spóźnienie.
Nie wiem, czy mnie dobrze słychać.
Tak, bardzo dobrze Cię słychać. <laughs> Słuchaj, kochana, mam tutaj do Ciebie parę pytanek, są również pytania od widzów, więc mam nadzieję, że sobie tutaj miło spędzimy dzisiejsze popołudnie.
Okej. No.
No i moje pierwsze pytanie to jak w ogóle zaczęło się u Ciebie wszystko kręcić właśnie ze śpiewaniem, z social mediami, z modelingiem?
Okej.
Jak to wszystko się zaczęło? Od czego się zaczęło? No i tak naprawdę, które pasje są dla Ciebie teraz najważniejsze i które rozwijasz?
No to w sumie zaczęło się wszystko od tego, że miałam w przedszkolu taki występ w przedszkolarkach. Z tatą w sumie, bo śpiewałam Daj mi rękę tato i moja wychowawczyni poprosiła mnie, abym zaśpiewała na akademii. Przepraszam, pociąg jedzie.
<laughs> Spoko.
Na akademii dla rodziców. No i właśnie zaśpiewałam wtedy z tatą Daj mi rękę tato. Znaczy tata nie śpiewał, ale ze mną towarzyszył, tak mnie podnosił w ogóle, z nim za rękę szłam i w ogóle. No i taki był to mój pierwszy występ, później dostałam pochwały i w ogóle, no i mama tak jakoś z tatą chcieli, żebym dalej to rozwijała i tak się zaczęło. Ze śpiewania.
Okej, super.
<laughs>
<laughs> No, a z twoimi innymi pasjami, no bo ty tutaj działasz w sumie na wielu płaszczyznach. I w social mediach, i jako fotomodelka.
No tak.
No właśnie, no to jak to wszystko się rozwinęło, że tak wszystko to połączyłaś?
W sumie na Instagramie to zaczęło się tak, że z siostrą tak wymyśliłyśmy, bo to był taki czas, że te Instagramy tak wchodziły i wszystko. No i tak założyłam Instagrama razem z siostrą, w sensie ona osobno, ja osobno. I tak jakoś się przyjęło, dodawałam co chwilę zdjęcia i tak coraz więcej miałam, coraz więcej, później takie wow, a później dostawałam właśnie współpracę. Dużo osób do mnie pisało, czy bym nie chciała właśnie z nimi współpracować, tak się wszystko zaczęło. A z fotomodelingiem się zaczęło tak, że też w sumie przez tę współpracę trochę, bo dodawałam te zdjęcia z tymi produktami w ogóle. Później taka pani, która szyje, zaprosiła mnie do jej strony, żebym na jej stronę opublikowała zdjęcia, jak ja jestem w tych ubraniach i w ogóle. I tak jakoś się to zaczęło. <laughs> Nie mogę dużo zdradzać, bo też za niedługo będzie, myślę, że fajna też niespodzianka, także.
Okej, super. O, super. No właśnie, a powiedz mi, czy ciężko jest połączyć te wszystkie pasje i też właśnie z innymi zajęciami, ze szkołą? Jak to u Ciebie wygląda? Jak u Ciebie to wyglądało?
To znaczy dla mnie to nie stwarza problemu, łączę to wszystko w całość, to samo z przyjaciółmi, tak się bardzo często spotykam i w ogóle oni mnie bardzo wspierają, także jest wszystko super.
Mhm.
<laughs>
Okej, czyli nie jest to dla Ciebie trudność.
Nie.
Super. A jakie masz rady właśnie dla młodych ludzi, którzy chcieliby spróbować swoich sił zarówno w muzyce, jak i w innych dziedzinach, którymi się zajmujesz? Czy te rady są spójne, czyli do każdej dziedziny, w której jesteś, jakby radziłabyś to samo, czy jednak trzeba mieć inne cechy osobowości, czy to się łączy? Jak według Ciebie to wygląda?
To znaczy, jeśli chodzi o całość, to myślę, że trzeba mieć zaangażowanie, trzeba mieć jakiś cel dobrany, w sensie nie musi być taki konkretny cel, ale żeby po prostu zmierzać do jednego punktu i też właśnie spotykałam się z takimi różnymi opiniami na mój temat i w ogóle, ale myślę, że nie ma co się tym przejmować i trzeba brnąć dalej. <laughs>
No właśnie, bo te opinie bardzo często są w kontekście ludzi, którzy robią coś ponad, coś więcej niż powiedzmy rówieśnicy.
Tak.
No właśnie, jak ty sobie radziłaś z takimi komentarzami i też co radzisz innym, żeby jakby, jak można się tym nie przejmować? No bo zawsze się mówi tak łatwo, no nie przejmuj się, ale no w rzeczywistości to wygląda tak, że jednak te negatywne komentarze zawsze nas dotykają. Więc co byś poradziła?
No, to znaczy ja tak, ja się spotkałam z tym w sumie w podstawówce i z tego to się teraz tak mogę śmiać w sumie, ale na początku się tak dołowałam, byłam mega smutna z tego powodu, bo jednak to każdego coś dobija, co nie? Jak ktoś napisze coś czy coś, albo ktoś nawet powie, nawet nie na mój temat, tylko na temat mojej rodziny czy coś w tym stylu.
Mhm.
Ale moja pani dyrektor z podstawówki zauważyła właśnie takie, jakby to powiedzieć, i że inne osoby na mnie naskakiwały czy coś w tym stylu. I powiedziała mi, żebym się tym nie przejmowała, bo to jest wyłącznie zazdrość i po prostu, żebym brnęła tam, gdzie ja chcę, a nie żebym się przejmowała innymi.
Okej, myślę, że to jest bardzo mądra rada. No a jak to u Ciebie wygląda teraz z muzyką? Czy masz jakieś muzyczne plany na najbliższy czas? Jak rozwijasz też swoją pasję?
To znaczy, ja teraz śpiewam sobie tak sama w domu, bo teraz wiadomo, wszystko jest online, <laughs> nie ma tak konkursów zbytnio, bo tak to zawsze idziałam na festiwale, konkursy, spotykałam się nawet ze znajomymi na tych konkursach.
Mhm.
Jakoś tak razem wszyscy śpiewaliśmy w kupie, a teraz to <laughs> tak jakby wszystko padło. No ale ja się tym wcale nie przejmuję, bo są rozwiązania, na przykład jest taka platforma Chcę Zostać, na której można się naprawdę wykształcić. I ja właśnie z tego teraz biorę przykład i uczę się nad tym i jest wszystko dobrze. <laughs>
Super. Myślę, że to jest fajna rada, że w ogóle właśnie w internecie można znajdować różne tutoriale, nawet za darmo, i po prostu się kształcić, doszkalać.
Tak, tak. Na YouTubie są jakieś ćwiczenia różne, czy z kimś biorę sobie.
Mhm. Super.
Co robi Nina, że ma taką ładną cerę? Pytanie od Julci.
Ojejku, w sumie to cerę to tak zbytnio nie, znaczy nie powiem, że nie dbam, bo dbam, ale moje takie jakby codzienne, co ja robię na co dzień, to tak, rano <laughs> przede wszystkim jest ważny krem, no to chyba każdy tak jak ktoś dba, no to to jest najważniejsze.
<laughs>
Tonik, co ja używam? Ja sama nie wiem, ale przynajmniej 2 razy maseczki w tygodniu, albo mam też taki peeling bardzo fajny i on się bardzo dobrze sprawdza.
Mhm, super. W ilu konkursach muzycznych brałaś udział?
O Jezus, tego nawet się nie da naliczyć. Nie wiem, ale bardzo dużo.
<laughs> Czyli dużo ich było.
Tak, bardzo, bardzo.
A jakie są właśnie takie twoje ulubione piosenki, które najbardziej lubisz śpiewać na konkursach? Bo pewnie takie masz. Albo właśnie takie, w których się czujesz najlepiej, jeżeli chodzi o stylistykę, o gatunki.
To znaczy mam takie w sumie dwie piosenki, które śpiewałam na konkursach i przez tą piosenkę tak bardziej miałam tak jakby w środku emocje. No to to jest Życia mała garść i Kiedyś Mietka Szcześniaka.
Mhm. Okej, super. To lecimy dalej. Ile masz lat? <laughs> Takie pytanko.
16, ale rocznikowo 17.
Czyli liceum teraz.
Tak, tak, tak.
Druga, tak? Dobrze?
Nie, pierwsza.
Pierwsza, a okej.
Tak.
No i jak w ogóle się czujesz z lekcjami online teraz? Bo generalnie spotykam się z różnymi opiniami na ten temat.
To znaczy po części jest to dobre, po części jest to złe w sumie, bo niektórzy to olewają kompletnie i tak jakby zlewają tą naukę. Ja też nie powiem, że systematycznie bardzo jestem z tym wszystkim, ale staram się bardzo, jeszcze tym bardziej, że właśnie chcę zachować te swoje pasje, ale jednocześnie jakoś godzę z tym wszystkim. Myślę, że <laughs> no nie wiem, to już dla każdego zostanie <laughs> i różna sytuacja, ale dla mnie jest to w sumie taki, w sumie dobre, bo w każdym momencie można, jak się ma wenę, to coś się napisze, a w szkole jest ten czas, na który trzeba coś napisać, czy coś w tym, no, na ten temat.
Okej.
<laughs>
Super, znaczy fajnie tak słyszeć różne opinie, bo generalnie niektórzy właśnie mówią, że tak naprawdę nauczyciele w ogóle im nie robią lekcji, w sensie, że w ogóle nie łączą się z nimi na kamerkach, tylko bardzo dużo im zadają, po prostu wysyłają im mnóstwo zadań i jest gorzej niż w szkole.
No, niektórzy. To znaczy, no trochę tak, to znaczy ja tak powiem szczerze, że się mniej nauczymy przez te online, bo w sumie nie wiem, czy tak się da nauczyć <laughs> przez internet. Lepiej jak ktoś tłumaczy w twarz prosto, nawet jeśli ktoś pokazuje rękoma, to jeszcze tak jakoś to do kogoś przemawia. A jeśli przez internet, tak średnio bym powiedziała.
Mhm.
I to jest akurat prawda, że więcej <laughs> dają tych zadań, niż żebyśmy to zrobili W tydzień czy w ileś tam dni.
Twoje ulubione jedzonko?
Spaghetti <laughs> i rosół.
O! O, jesteś drugą osobą dzisiaj, która mówi, że spaghetti. <laughs>
O.
Więc lecimy dalej.
A i frytki. Ja frytki kocham.
O, <laughs> no to ja też.
No.
<laughs> Ulubiona piosenka.
Tak. Na ten moment to melodia <laughs> Sanah albo co tam jeszcze? No, melodia. W ogóle Sanah piosenki mi się tak jakoś teraz bardzo podobają.
A może... Tak, są super. A może byś nam zaśpiewała? Masz ochotę?
O Jezus, tak średnio, bo ja tak z tekstem to tak średnio, ja tylko tak słuchałam i tak sobie nuciłam i tak tekstu tak trochę średnio mówię.
Chyba, że coś, a może coś innego. Oczywiście, jeżeli masz ochotę.
To możemy, ale co?
No nie, może tutaj widzowie coś podpowiedzą. Znając widzów, to pewnie będzie szampan, bo to jest teraz ulubiona piosenka wszystkich po prostu.
To niech ktoś napisze tekst, bo ja tak. <laughs>
<laughs> Więc jak macie jakieś pomysły, co Ninka mogłaby zaśpiewać, to piszcie tutaj na czacie.
Ale może sama zaśpiewam. <laughs>
<laughs> No bardzo chętnie. Ja też lubię Sanah melodię. O.
O.
Szampan wylewa się. <laughs> No to generalnie dużo, mamy tekst. <laughs> Dużo tekstu ktoś napisał.
No.
Dobra. Melodia. Życia mała garść. Szampan.
O, to akurat życie ma garść, to moja piosenka.
Love me like you do.
Nie wiem, czy kojarzysz.
Coś mi się kojarzy ten tytuł, ale no możesz tam zaśpiewać.
A ja wolałabym z tobą. <laughs>
A znasz szampan?
No, tylko może jakby ktoś mi tekst tutaj dał albo coś, nie wiem.
Czekaj. Kurde, chciałabym wysłać, ale ze swojego konta nie wyślę niestety. Więc
Nie, bo nawet ja bym nie mogła wyjść, bo mnie wywaliłoby.
no właśnie też.
<laughs>
Szampan wylewa się, teraz mogę wznieść, a ten gość...
Jakby ktoś... Drop your easy text. <laughs>
Ktoś napisał, szampan wylewa się, teraz mogę znieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. To ja mogę zaśpiewać zwrotkę, a ty, jeżeli znasz refren? Znasz refren?
Jak to mi się zaczęło ten refren? Bo ja dawno tego szampana nie słuchałam.
Szampan wylewa się, teraz mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś tu disuje mnie, nie gada co chce.
Chcę, a ten gość mówi coś, spoko, nie szkodzi. Dobra, no.
Dobra, to w takim razie ja zacznę.
Ale chyba zwrotkę chyba bardziej jakoś tak ten.
Tak? No to dawaj zwrotkę, a ja refren.
Ale niech ktoś ten, bo tutaj wklejają.
To możecie wkleić zwrotkę, jeżeli...
Dobra, to śpiewaj zwrotkę, ty ja refren zaśpiewam.
Dobra. Pod górkę mam, ale na to się pisałam, tak czy siak do biegu start. Sama drogę tę wybrałam, chciałam tak. Czy na moje łzy ja znajdę jeszcze czas? Czy na łzy ja znajdę czas?
Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś tu disuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi coś, spoko nie szkodzi. No i tyle miałam do tekstu.
<laughs>
Zamykam jakoś tak, nie? Oczy.
Tak, tak.
<laughs>
Dobrze. <laughs> Jest, super, udało się. Dzięki Wam, kochani, się udało, że wkleiliście teksty.
Właśnie.
Bardzo dziękujemy. O, tutaj ktoś już...
Jeszcze wklejają.
Tak, wow, ale się wszyscy zaangażowali. Dziękujemy, naprawdę. <laughs> Super. <laughs> Dobra, to lecimy do kolejnych pytań. To lecimy dalej. Ulubieni artyści. Kogo najbardziej lubisz słuchać?
A z polskich czy z angielskich? <laughs> Czy z zagranicy?
Myślę, że jest takich i z takich.
No to z zagranicy, no to lubię Mendesa, jak pewnie każdy. <laughs>
<laughs>
Beyoncé, kogo tam jeszcze tak słucham? Harry'ego.
Mhm.
Nie wiem, chyba tak. A z Polski to wiadomo, moje przyjaciółki, <laughs> Roxana, Anika, Sanak właśnie, Natalia Schroeder, Bednarek, Dawid Kwiatkowski to w ogóle jest od dziecka mój idol. <laughs>
O,
Bednarek, no, <laughs> Bednarek też właśnie kiedyś był moim takim idolem. Nie wiem, kto tam jeszcze.
super. Czy oglądasz seriale? Jaki jest twój ulubiony?
M jak miłość. <laughs>
O, proszę, jak nietypowo, że tutaj z Netflixa lecą.
Ale teraz jest taka przerwa.
<laughs>
A Netflixa to ja dawno w sumie nie oglądam, bo też nie mam na to <laughs> czasu tak zbytnio.
Okej, dobra.
No.
To w takim razie lecimy dalej. Daj mi sekundkę, żebym znalazła jakieś ciekawe pytanko.
Okej. <laughs>
O, ulubiony kolor. To też zawsze pada tutaj na live'ach.
Pudrowy róż i taki miętowy, ale to chyba każdy się skapnie, że pudrowy róż, bo często dodaję na relacjach takie jakieś mozaiki pudrowe, właśnie taki. Biały jeszcze uwielbiam, stary.
O,
<laughs> No, to są takie moje.
Ulubiony sklep. No właśnie, tutaj zawsze też pada pytanie, w jakich sklepach się najczęściej ubierasz, w jakich sieciówach.
Ogólnie to kupuję też przez internet, ale tak jeśli chodzi o takie stacjonarne, no to takie właśnie na miejscu, to Bershka, Sinsay, znaczy do Sinsay tak w sumie nie chodzę teraz tak często, chociaż w ogóle ostatnio nie chodzę <laughs> często, ale tak to Bershka, New Yorker, nie wiem, co tam jeszcze.
No.
No, takie sklepy. <laughs>
Kiedy singiel?
A, singiel. <laughs> Jeszcze dokładnie nie wiem, ale planuję.
<laughs> Okej, to trzymamy kciuki.
No.
W takim razie, słuchaj, kochana, powiedz mi, czego ja Ci mogę jeszcze życzyć na przyszłość?
<laughs> O Jezu, to zdrowia.
No do tego właśnie Ci życzę, no i tego, żebyś mogła też rozwijać się muzycznie i w każdej innej dziedzinie, w której działasz. No i mam nadzieję, że niedługo usłyszymy Twój singiel i będziemy mogli nawet zobaczyć Twoją płytę.
O, to jest moje marzenie. <laughs>
To ja bardzo mocno trzymam za to kciuki. No i trzymaj się, bardzo Ci dziękuję, że tutaj do nas wpadłaś.
No. Ja też również dziękuję, naprawdę dziękuję, że w ogóle napisałaś i że mogłam dołączyć do tego live'a.
<laughs> Bardzo mi miło.
Bardzo mi miło.
Trzymaj się, kochana. Buziaki, pa!
Pa!
<laughs> Słuchajcie, kochani,